Otóż jam jest wróżka Bilguszka.
Ale poczekaj. Ta jasne, ta jasne. Wróż, skarbie, wróż.
Widzę, że tutaj jest kurzajka.
No. Nie, to nie jest kurzajka, to jest odcisk od sztangi.
Świetlana przyszłość przed tobą, ale niestety nikt cię nie widzi, ale każdy słyszy.
Krótka! A nikt mnie nie lubi, myślałem. Co?
Tak wychodzi.
To się nagrywa, to jednak ktoś widzi.
A.
Muszę sobie przełożyć na język ludzi takich, co wstają rano i idą spać wieczorem.
Oho, oho. Spokojnie. A ty nie wstajesz rano i nie śpisz wieczorem, ale masz to, co tamci mają.
Tak? Zdarza się, bo?
Bo tu jest napisane P.A.
Tak.
PartyZETka. I ludzie cię usłyszą. I ty!
Wreszcie!
I ty!
Ja!
Razem ze mną! Powiemy im przyszłość. W Andrzejki.
Aha!
<laughs>
Aha, kochanie!
Ale wiesz, że jestem typem, nie?